Espera, espera, ahora que vaya el figuretti, espera, espera.
Podróż do źródeł smaku zaczęła się dawno temu.
Zastanawialiśmy się wtedy, jak rośnie yerba mate.
Zastanawialiśmy się, jak robi się białą czekoladę.
I właściwie dlaczego kawa pobudza.
Jeździliśmy, szukaliśmy, doświadczaliśmy.
Fascynacja tym, co daleko,
Nakręca nas do dziś.
przywiązanie do natury mieliśmy od zawsze.
Nadal odkrywamy nowe miejsca, zachwycamy się nowymi aromatami i testujemy nowe smaki. Ale przede wszystkim poznajemy nowych ludzi.
Dociekamy, dopytujemy.
Uczymy się. Wywracamy do góry nogami nasze własne przekonania.
Z zapałem łamiemy stereotypy.
Próbujemy, testujemy, eksperymentujemy.
Odnosimy spektakularne sukcesy.
I równie spektakularne porażki.
Uwielbiamy gadać.
Uwielbiamy gadać.
Lubimy dzielić się tym, co dobre.
Lubimy dzielić się tym, co dobre.
Zapraszamy w podróż do źródeł smaku.